Wilk wciąż podąża twoim śladem. Natomiast twoje wojska coraz bardziej odczuwają trudy licznych bitew. Zdecydowałeś, że nadszedł czas, aby odnaleźć spokojny zakątek, w którym mógłbyś podreperować siły. Idealnym miejscem były bagna leżące po drugiej stronie ziem wieprza. Ponieważ wieprz ze swą armią przebywał z dala od macierzystego zamku, uznałeś, że lepiej opanować jego warownię niż stawać twarzą w twarz z siłami wilka. Przedrzyj się przez ojczyste hrabstwo wieprza i ukryj się na bagnach leżących za nim. Będziesz musiał uderzyć szybko i bezwzględnie, zanim wieprz ze swymi głównymi siłami powróci na ratunek. Taranem rozbij bramę zamczyska wieprza w drzazgi, rozpędź na cztery wiatry garnizon i skryj się pośród bagien.
Dokąd tym razem? Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Jakieś polecenia? Wyruszamy!
O!
Czekamy na rozkazy. Już tam zmierzamy.
Na rozkaz! Możesz na nas liczyć.
Czego ci trzeba?
Dokąd idziemy? Ser? Szybki marsz! Zawsze gotowi. Gdzie jest moja łopata? Dokąd tym razem? Wystarczy już? Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Tak głęboko kopać fosę.
O!
Zmoczę sobie ubranie.
Możesz na nas liczyć.
Moje buty przemakają.
Dokąd idziemy? Zawsze. Gdzie jest moja łopata? Dokąd tym razem? Wystarczy już? Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Tak głęboko kopać fosę.
O! Możesz na nas liczyć. Dokąd idziemy?
Zmoczę sobie ubranie.
Zawsze gotowi. Moje buty przemakają. Dokąd tym razem?
Co znowu?
No to na dół. Znowu do tej ciemnicy. No to na dół.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Znowu do tej ciemnicy. No to na dół. Tak. Tak? Potrzebujesz trochę prawdziwej siły. Nawet się nie zorientują, że już są sztywni.
Już są. O, z was go.
Czego? Tak jest, szefie. Przecież oni są tchórzem. Już? Został czego, że już są sztywni. Już są.
Nie możesz dla was
Przecież oni są tchórzem. Już? Rozderczemy. Nawet się nie zorientują, że już są sztywni. Już są. Przecież oni są tchórzem od szyj. Nadchodzimy. Taran gotowy, mój panie.
My są pałkarze.
Taran gotowy, mój panie. Zaraz to rozwalimy. Łucznicy w gotowości.
Czego ci trzeba?
Mój łuk będzie ci służył. Kawałek drogi.
Na ramię broń. Naprzód. Okej, sir. Na mury!
Panie, jakieś polecenia? Czekamy na rozkazy. Taran gotowy.
Potrzebujesz trochę prawdziwych chłopów? Rozdepczemy.
Strzały gotowe.
Gotowi do boju, sir. Przeładować broń. Czekać, aż podejdą bliżej. Zaraz będą sztywni. Już należą do historii.
Łucznicy w gotowości.
Na pozycjach. Przeładować broń. Tak, sir.
Taran gotowy.
Mój panie.
Czego? Tak jest, nawet się nie zorientują, że już są sztywni.
Uwaga! Czekać, aż podejdą bliżej.
Tak, już są.
Taran gotowy. Zaraz to rozwalimy. Mój łuk będzie ci służył. Ruszamy natychmiast.
My są pałkarze. Przecież oni są tchórzem. Chłopaki rozdepczemy. Nawet się nie zorientują, że już są sztywni. Już są.
Na rozkaz. Ruszać się.
Czego ci trzeba? Przecież oni są tchórzem bez szydeł.
Taran zaraz to rozwalimy.
Niech zgadnę. Mam kopać? Życie jest.
Taran gotowy. Wróg został. Wiadomość od wieprza.
Zadzierasz ze mną? Zapłacisz za to! Zapłacisz!
Rozbili mój dom. Będę na nich polował jak na psy. Oni długo będą potem żałować tego, co mi zrobili. Najpierw porozwieszam ich na drzewach. Potem będę przypalał im stopy. W końcu połamię im nogi, a jeszcze później...
Twoi ludzie przemaszerowali prawie cały kraj wzdłuż i wszerz i są bliscy wyczerpania. Aby dać im nieco wytchnienia, rozbiłeś obóz w głębi bagien. Wiele ziem, które podbiłeś, z powrotem trafiło w ręce ciemiężycieli, ale w sercach zabłysnęło nowe światełko nadziei. Oto wieść niosła, że do kraju powrócił prawowity król.